Dzisiaj w przygotowaniu mamy już ponad trzydzieści tysięcy mieszkań. To są projekty, na które uzyskaliśmy decyzje inwestycyjne, więc one będą z całą pewnością realizowane. Cały potencjał Banku Ziemi, który w tej chwili mamy w P F R N-ie i w K Z N-ie, to jest około stu trzynastu tysięcy mieszkań. Proces budowlany nie zaczyna się od wbicia łopaty. Każda inwestycja, zanim zaczniemy faktyczną budowę, musi być poprzedzona całym procesem analiz danego gruntu pod względem prawnym, podatkowym, geologicznym, środowiskowym. Na wiele różnych sposobów badamy te lokalizacje, na których później będziemy coś budować. Po tym okresie analizy musimy przejść przez cały proces uzyskiwania wymaganych zgód, zezwoleń. To jest proces, który te, też często zajmuje wiele miesięcy. Dopiero wtedy możemy mówić o rozpoczęciu budowy. Także cały proces inwestycyjny od momentu trafienia gruntu do naszego zasobu, do momentu rozpoczęcia inwestycji może zająć nawet trzy cztery lata.